Madziu, grasz na scenie od ponad dekady. Pamiętasz swój pierwszy występ?
Oczywiście, to był spektakl dyplomowy w szkole teatralnej. Trzy siostry Czechowa. Grałam Maszę. Miałam wtedy dwadzieścia dwa lata i byłam przerażona, ale jednocześnie czułam, że jestem dokładnie tam, gdzie powinnam. Do dziś mam w pamięci zapach kurtyny i ten dziwny spokój, który ogarnia człowieka tuż przed wejściem na scenę.
Co najbardziej kochasz w teatrze?
Żywą relację z publicznością. W kinie raz nakręcona scena już nie żyje, a w teatrze każde przedstawienie jest inne, bo ludzie reagują inaczej. My gramy z inną energią. Czasem wchodzę na scenę i czuję, że widownia oddycha razem z nami.
A co jest najtrudniejsze w tej pracy?
Czas. To zawód, który wymaga ogromnych poświęceń. Próby, wieczorne spektakle, wyjazdy. Trudno to pogodzić z życiem prywatnym. No i emocje. Trzeba je przeżywać od nowa, czasem po kilkanaście razy w tygodniu. To bywa wyczerpujące.
Czy masz jakiś rytuał przed wejściem na scenę?
Mam! Zawsze na pięć minut przed podniesieniem kurtyny zamykam oczy i przypominam sobie, dlaczego gram. To takie moje osobiste dlaczego, które trzyma mnie w pionie. A potem dotykam kulisy lewą ręką. Taka mała, superstycyjna tradycja.
Jakie role są dla ciebie najbardziej wymagające?
Te, które zmuszają mnie do konfrontacji z samą sobą. Grałam kiedyś kobietę zmagającą się z chorobą psychiczną. Wymagało to ode mnie wielomiesięcznych przygotowań i psychicznej odporności. Ale też takie role są najbardziej satysfakcjonujące.
Czy teatr ma dziś jeszcze siłę oddziaływania?
Oczywiście, w dobie szybkiej rozrywki, social mediów i TikToka teatr staje się przestrzenią prawdy. To jedno z niewielu miejsc, gdzie jeszcze patrzymy sobie w oczy, gdzie słowo naprawdę coś znaczy. Dla wielu ludzi to oddech od codzienności.
Jakie masz marzenia zawodowe?
Chciałabym kiedyś zagrać w sztuce Sary Kane. Jej teksty są trudne, brutalne, ale niesamowicie prawdziwe. No i może kiedyś spróbuję swoich sił w reżyserii? Ale na razie scena to moje miejsce.
Dziękuję ci za rozmowę.
Ja również dziękuję. Do zobaczenia w teatrze.